Za czasów Prawa i Sprawiedliwości. I jest to legalne, pod warunkiem, że te wpłaty nie są wymuszone, a dobrowolne.
Co łaska, czy ewentualnie e, dobrowolnie.
Ewentualnie dobrowolnie, czyli niedobrowolnie, jak rozumiem.
Ja wiedziałem, że ja muszę.
Zacznę od pierwszego pytania, ono dotyczyło, <laughs> przepraszam, bo się zamyśliłem. A szefów już odpowiem.
To sprawa dla prokuratury, przekonuje opozycja, ale nie ma złudzeń, bo jak twierdzi, system działa również dzięki samemu prokuratorowi generalnemu.
My ci dajemy prasę, ty nam wpłacasz na konto. My ci dajemy prasę, a ty finansujesz nam banery, ulotki i billboardy. A że robisz to nielegalnie, to ty się nie martw, bo my cię ochronimy, bo mamy swojego prokuratora generalnego.
Mogą liczyć na coś albo mogą kierować się na przykład tym, że zostali odwołani i z tego powodu tworzą jakąś historię, która kiedy przyjdzie im składać zeznania pod odpowiedzialnością karną, może wyglądać wtedy w tych relacjach inaczej.
A gdyby kiedyś ta sprawa stanęła przed sądem, pan by zeznał to wszystko pod odpowiedzialnością karną?
Nie, no to co mówię jest to prawda, bo...
Bo przelewy na konta to jedno, to da się jeszcze sprawdzić. Drugie to finansowanie kampanii pod stołem.
Pan szedł do drukarni, dawał gotówkę, płacił za wydruk. Szedł pan do firmy, która e, gospodaruje tymi banerami, dawał pan gotówkę i tak to działało.
Tak, tak to działa.
I nie ma faktur.
Nie ma. To jest syndrom tłustych kotów.
Afera w Bogatyni.
PiS obiecywało, że rozwiąże problem nepotyzmu i, tu cytat, tłustych kotów w spółkach Skarbu Państwa. I na obietnicach, o czym mówił szef P O, się skończyło.
PiS i, i osobiście Jarosław Kaczyński bardzo się przyzwyczaili do tego, że spółki Skarbu Państwa są do tego, żeby je bez litości doić. I to po to, żeby napchać kieszenie swoim, ale także po to, żeby wykorzystać spółki Skarbu Państwa na przykład bezpośrednio w kampanii.
I dlatego te wybory może i będą wolne, ale co podkreśla opozycja, na pewno nie będą równe. Jacek Tacik, Fakty.